Witam wszystkich, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek z naszej serii Polska Wieś. I co, jak widzicie, ja sobie siedzę w ciapaju. A to dlatego, że pożyczałem od sąsiada talerzóweczkę, znaczy od sąsiada, od znajomego bardziej. A on pożyczył ode mnie 60-eczkę, bo tam musi mieć właśnie taki ciągniczek teraz, pomocniczy. Do czegoś, nawet się nie pytałem do czego. Po prostu zrobiliśmy takie wymiany na jeden dzień, ja biorę od niego sobie talerzówkę, bo mi jest akurat potrzebna. Myślę, że ciapek sobie da radę. On chyba do cyklopa wziął albo do wiarki, nie wiem szczerze. A mi ciapek będzie jeszcze później potrzebny, bo z turem, więc dogadaliśmy się, że po prostu 60 sobie weźmie. Spokojnie ma zatankować, więc na tym nie stracę. Ale co, na samym wstępie może hashtag talerzowańsko, a ja przypnę ci serduszko. Dobra. Najpierw sobie rzucę z biegu, bo nie wiem, jakim biegiem będę tu jechał. Szczerze. No, myślę, że tak będzie git. Nie za szybko, nie za wolno. Talerzówka jest dość mała, więc nie ma co się denerwować, że 30 sobie nie da radę, bo ona spokojnie by sobie dała radę. Szczególnie, że to i za głęboko nie robię. Ale bardzo fajnie to wygląda według mnie. Taki zestawik. Bo przy 60 to talerzówka byłaby aż za mała. A tak to fajnie to wygląda. Myślę, że wam też się powinno spodobać. Ogólnie powoli już myślę nad zastępstwem tej serii. I zaczynam robić polskie mody. Kto tam obserwuje ten moje socjale, nie socjale, karty społeczności, o coś takiego jest na YouTubie, to mógł zobaczyć, że czekajcie teraz, gdzie ja tu mam, że zrobiłem prasę, ale co prawda ona będzie na od komuny na początek, dlatego że potrzebuję tam prasy, więc możecie sobie zaspoilerować, co będzie na od komuny kupywane. Zapomniałem, że tutaj mam inną skrzynię w tym ciągniczku. Jeżeli chce ktoś mod skrzyni, to zapraszam, bo są filmy na kanale z jej udziałem.
Dobra. Lecimy sobie. Myślę, że tak akurat mógłbym troszkę szybciej jechać. Myślę, że ciapek by sobie dał radę, ale już mniejsza o większość. Nie chcę też za szybko. Tak będzie git. Myślę, że sobie na odcinku spokojnie, a może i nie. Łe, tutaj ma ciężko. Co się stało? O, dobra. Jakimś cudem wrzuciłem luz, nie wiem jakim, ale okej. Jako ino bieg mi wybiło, widzieliście. Ło. Ciężko. No dawaj. Jakimś cudem bieg mi się wybił. Nie wiem, pod górę ciężko ma i bieg wylazł. Ale dobra. Ogólnie nie wiem, coś mam na C ustawione, że jak zmieniam kamerę, to coś się dzieje, ale... Nie wiem, dobra, mniejsza. Chyba coś się zaczyna ugabugować. Ugi-bugi odcinek nie będzie zbyt długi. Jo, ja zapominam, że ja mam tu inną skrzynię tu. Będę jeździł dookoła. Sobie. Już 4 minuty, lol, jak to szybko zleciało. Jestem ciekawy, czy uda wam się wbić jakieś fajne łapki pod tym odcinkiem. I tak będzie dzisiaj jeden odcinek, bo sobie postanowiłem, że w sobotę i w niedzielę będę sobie po jednym dodawał, bo muszę sobie kiedyś też odpocząć. Aha. Ale od poniedziałku będę się starał, żeby już lecieć z tymi dwoma odcinkami. Chociaż zobaczymy, jak to się uda. Też u mnie jest to, że dzisiaj muszę sobie nagrać w sumie 3 czy 4 odcinki na zapas. Dlatego, że jutro mam robotę w realu. Tam sianie, znaczy siać ja nie będę, tylko potem akurat bronować. I no, troszkę może mi zająć. A później, wiecie, wraca się do tego domu zmęczonym i tak dalej, to już się nie chcę nagrywać. Ale myślę, że coś się nagra dzisiaj, żeby już jutro nie trzeba było. Specjalnie się wyspałem do 12.
Ogólnie miałem nagrać dla was, ale jakoś tak nie wyszło. I nagrywam dopiero teraz. No ale myślę, że nic się nie stanie, jak ten odcinek będzie na godzinę 15. Ogólnie brakuje nam 100 subów chyba do 8000, więc subujcie kanał, bo ciekawie jest. No dawaj, ciśniesz. Łe, ciapek się powoli zbiera. Nie ma to tamto. Zmyli mi się, bo mam na jednej strzałce ustawione tak jakby luz, a na drugiej mam ustawione opuszczanie i czasami nie kliknę tego, co potrzebuję. Ale dobra. O, teraz dobrze, teraz dobrze. Teraz good, good. Ogólnie powoli zbieram na kompa, więc myślę, że już w wakacje, jeżeli nie cały komputer, to jeżeli część nie podrożają tak jak do tej pory, w sensie troszkę podrożają, ale jakaś jeszcze tam jest to suma do zaakceptowania, to myślę, że na wakacje już będzie, o ile nie cały komputer, to na pewno karta graficzna. Myślę nie, no, do wakacji to już myślę, że będzie wszystko. O, już będę na tyle to ogarniał, że będę już miał cały ten... A już w wakacje to pewnie praktycznie na pewno, bo urodzinki się ma, to jakaś tam gotówka wpadnie, może nie duża, ale no taki komputer co ja mam, to jak te... Bo biorę na początek za około 2200 kompa, którego będę sobie później boostował, więc no nie piszcie, że ten. On na początek i tak będzie do mnie dobry do nagrywania. RX 550, 570 chyba, z tego co pamiętam. Intel Core trójka, ale nie pamiętam której generacji. Ale myślę, że taki w miarę do ogarnięcia. Będę brał komputer od Techlipton. Ten właśnie zestaw komputerowy. Bo ja zapominam, że tu inna skrzynia siedzi w tym ciapku. Zapominam, że my tu reversa dorobili. Dobra. No powoli sobie robimy. Myślę, że z racji tego, że odcinek dzisiaj jest jeden, to zrobimy sobie go dłuższego, coś koło 15 minut. Więc można by było w sumie dzisiaj light odpalić. Ale zobaczę, jak będzie z netem. Jakby net był całkiem taki korzystny, to może by się coś odpaliło. Też chcę się wziąć za swoją mapę. Pierwszy raz chyba od Roku? I to wtedy też tylko mapa pod serię była robiona, taka na szybko dość. Ale chcę się wziąć za mapę, bo jakoś tak mnie wzięło te. Bym sobie porobił taką mapę, wiecie, z tymi dodatkowymi uprawami i tak dalej. Bo już tak to się troszkę nudzi. Ale zobaczymy. Fajnie by było zrobić tak jak kiedyś, bo oglądałem sobie stare filmiki, na przykład tam Boćka, czy u Brączka filmik jest jeden, ten smak 80. lat na przykład. Bo ogólnie szukałem pomysłów na mody. Jakoś mnie tak wzięło i wpisałem sobie w Google'ach, znaczy na YouTubie, PGR-y, maszyny lat 80. i tak dalej, powpisywałem sobie i w końcu mi wyskoczył z Farminga jedenastki film Brączka. Właśnie taki pod muzykę jeszcze, więc to naprawdę dawno, 5 lat temu chyba wrzucony. A to i tak był powrót do przeszłości. Ale 5 lat temu był dodany. No na pewno był powrót do przyszłości, bo już 5 lat temu był. Jedenastka nie była ten. Pa, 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 pa. Pana tego wariata jak leci. Jedenastka już nie była tak w modzie. No ale właśnie pod ta nuta była smak od tych 80. lat. Kozacko to wszystko wyglądało. Możecie sobie wpisać smak 80. lat i Brączek i chyba wam to wyświetli. Serio? Na luzie zjechałem z tej góry? Faza. Chyba mi serio tutaj biegi wywala, więc fajnie, fajnie. Bo jeżdżę na jedynce ogólnie. Chyba. No na jedynce jeżdżę tylko na tych polowych. Więc ciekawie tutaj się bawimy. Sorry, że trącam w mikrofon, ale no już. Niestety, też jak będę sobie robił nowe stanowisko, to pewnie nowa klawa wleci. Też będzie ciekawe to, że jeżeli będzie cały komputer nowy i jeżeli będą dwa monitory, to pewnie sobie kupię, znaczy to już tak wiecie, bardziej abstrakcyjnie, już na kiedyś tam dalszy ten, ale kiedyś na pewno będę chciał mieć te dwa monitory. Czyli ten monitor zostanie, ten komputer zostanie, ktoś będzie do mnie wbijał, można będzie grać na multi. Nawet już chyba wiem, kto będzie do mnie wbijał. Pozdro dla Seby.
Janusz Mechanik, jeżeli ktoś jeszcze ogląda. Janusz sprzedał mi kombajn. Taki odcinek jest na kanale z serii Rolnik Mechanik, której już niestety nie będzie, bo nie mam weny i tam jeszcze save'y się potraciły z tego. Ale teraz Rolnika Mechanika trochę od komuny przejęło. Ale w sumie można będzie kiedyś coś takiego wznowić, tego Rolnik Mechanik, bo to była dość fajna seria. Tam jest trochę inne założenie niż w Od Komuny, chociaż w Od Komuny też jest fajnie. Ogólnie naprawiłem sobie gniąca. Zainstalowałem sterowniki do karty graficznej, dalej był ten problem. A się okazało, że wystarczyło usunąć pewien folder. I wtedy jak się przeinstalowało Gianca, to już było dobrze. A jak ten folder był i przeinstalowywało się, to dalej było źle. Więc fajnie. Ale to idzie. Muszę sobie zrobić zaraz miniaturkę. Więc w sumie zaraz wam pokażę, jak to się robi, te miniaturation. Patrzcie, wpisujecie sobie gs set. Ogólnie mam taką zchipowaną konsolę trochę. Jeżeli ktoś nie ma play kamery, to można tak robić. Jeżeli ktoś ma play kamerę, to oczywiście sobie to robi play kamerą. Ale ja, jak zapomnę sobie wgrać, to sobie robię to tak. O, robimy sobie jakieś fajne zdjęcia do miniaturki. Ogólnie, jeżeli chcecie taki mój dzień jakby z kulis, a w sumie na razie to nie, bo na razie GoPro nie ma. Będę się starał, żeby GoPro kupić jakieś, nawet trójeczkę, żeby fajnie się nagrywało. Ale najpierw komputer ruszy pod tą górą. Ciapuś nie da rady. Też fajna była mapa do 11 chyba. Nie wiem, czy była do 13. Jasienica do 17 była przez Pumę przekonwertowana. To wiem na pewno. Na pewno fajnie by było na niej pograć, tak jak teraz. Ech, szczerze powiedziawszy, to mapy do 11 kiedyś miały, do 13, bo ja tak w 11 to szczerze to tak mało grałem. Bo jeszcze zazwyczaj nie u siebie, bo jak była 11, to jeszcze kompa nie miałem. Tam u kolegi się pogrywało czasem. Ale w 13, jak już był to mój pierwszy farming, to pamiętam. Te Boćkowa, te Bolusiowa i tak dalej. No i nie oszukujmy się, kiedyś każdy grał na Bolusiowie. Nie było chyba osoby, która nie grałaby na Bolusiowie lub Boćkowie. Może nie na każdym, wiadomo, ale na którymś z tych na pewno się grało. Ogólnie pierwsza moja mapa zainstalowana do farminga to była PLN Map, czy coś takiego.
Była taka, dość duże pola miała i były dwa gospodarstwa, ale fajnie to wyglądało. Nawet ją przekonwertowałem chyba do 17, jak się zaczynałem bawić z modami. Ale nawet chyba są odcinki na kanale, tylko że to były odcinki chyba bez głosu, tylko speedplaye, albo kawałki z głosem, a później speedplaye, już nie pamiętam. Ale pamiętam, że no dość fajnie się bawiło na tych mapach. A jeszcze był ten mój taki ulany Ursus, który miał tam nawalone chyba z 50 konfiguracji i mogłeś do niego każdego tura zamontować, który wyszedł do farminga. Jakieś sztore, nie sztole i tak dalej. Przejadę sobie w tamtą stronę jeszcze. No i mamy 15-minutowy odcinek, więc fajnie. Na pewno też jak będzie nowy net, to będę robił z kimś odcinki. Nowy net będzie, jak będzie nowy komputer na pewno. Bo teraz jedno by mi się gryzło z drugim, jakbym miał wydawać kasę na neta, to bym nie uzbierał na kompa. A jak będę miał kompa, to będę już wtedy mógł sobie tak powoli zbierać na tam jakieś upgrade'y. Neta będę miał. Na pewno. Więc wtedy będę się bawił z tym, żeby kogoś na multi zgarniać. A myślę, że fajne serie by wtedy pochodziłyby jakieś po sąsiedzku lub coś tego typu. Ale dobra. Fajna seria, myślę, by była z tak jakby challenge do farminga. Bo taki pomysł miałem, żeby na przykład robić challenge i jakiś taki, wiecie, 30-minutowy odcinek i do dwóch osób idzie ten odcinek. Oczywiście grają na multi i tak dalej. Mają wgrane mody jakieś i kto na przykład szybciej zarobi pierwsze 100 tysięcy na tych samych maszynach i tak dalej. To by było też ciekawe. Oczywiście. To już taki jest bardziej pomysł abstrakcyjny, bo wiadomo, nikt tego na razie nie będzie robił. Ale taki pomyslik wpadł mi do główki. No i dobra. Ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć i pa pa. Pamiętajcie o łapce w górę. Hashtag talerzowańsko chyba było, czy jakoś tak, a ja przypnę ci serduszko. Oraz co by tu jeszcze dać? Hashtag kukurydza, bo mamy w tle, a ja przypnę ci serduszko i nawet dam ci lajka. Niech ma. A co? Pa! A i 100 subów do 8000, więc subskrybuj. Subskrybuj mój kanał. <laughs> Dobra, teraz już się żegnam. Siema.